No i witajcie, kochani, w Warszawie. Jesteśmy w Dej. I zobaczcie się. Osy i mamy jagodziane. Polska jagodziana jest pycha. Super. I tutaj pasta jajeczna, tu tost, pizzerinka i buła. Nie chcę być niemiła, ale spójrzcie. Jagodziany zjedzone. Mega polecam. Piekarnia Dej. A tak w ogóle witam Was serdecznie w kolejnym dniu przejazdem z Warszawki. Powiem Wam, stoimy pod Costą, kupiliśmy matchę i też americano i zapłaciliśmy 45 zł. Polskie realia. Zobaczymy, jak będzie smakować. Słyszałam, że matcha jest bardzo dobra. Tak więc tak. Warszawskie realia. No a kawki nasze wyglądają tak, moi drodzy, więc próbujemy. And co mężulek myśli? Good, not good. Okay?
It's okay.
Is it worth 20 zloty?
It's okay.
Nie, nie warte. Słuchajcie, próbuję tą matchę. Słyszałam, że bardzo dobra, no więc lecimy. Zajeżdża szpinakiem. Słuchajcie, moi drodzy, my już jesteśmy już wyszliśmy z galerii, kawka wypita, matcha tragedia, nie polecam, nie wiem, może złą wzięłam, ale wzięłam matchę na mleku owsianym, ciepłą, nie wiem, może zimna jest lepsza, nie mam pojęcia. I jedziemy dalej, a gdzie tym razem jedziemy? Do Berlina, tak, zmierzamy w stronę Berlina, no i zaczynamy naszą europejską przygodę, kochani, tak. Słuchajcie, witam po kilku godzinach. Miał być Wrocław, będzie Poznań. Słuchajcie, będzie Poznań i zatrzymujemy się w jakiejś kawiarence i przed nami jeszcze zostanie, tak nie wiem, ze 3 godzinki jazdy i będziemy w Berlinie. No i podziwiamy tutaj te turbiny i jedziemy. Ja się przesiadłam na tyły, o wiele wygodniej niż z przodu. I patrzę, szukam jakichś miejscówek, obczajam, pogoda wybitna. No i jedziemy. Chciałam się do Was na chwilę odezwać. I wiecie, czekajcie, nie wiem, jak to trzymać. Mam ze sobą i kamerę, i te, wiecie, gimbal i to wszystko, no ale używam tylko telefonu. No, tak o. Więc trzymajcie kciuki, zaraz będziemy w Poznaniu. No i zaproszę Was na szybką, krótką i przyjemną wycieczkę po Poznaniu, w którym spędzimy zapewne 30 minut. No ale lepszy ryc niż nic, będzie Poznań. W ogóle jedziemy, jedziemy i po raz kolejny 36 ziko płacić trzeba.
Ha? Poznań, Poznań! Witamy serdecznie. Póki co same budynki, nie patrzcie na nasze szyby, bo powiem wam, jak się jedzie, to tak ptaki, czy jakieś ptaki, Boże, jakie ptaki. Takie mszyce, meszki, jakieś robale. Wiecie, jak to jest. Trzeba będzie myć szybę, szorować na stacji. No i jesteśmy. Ile tam nam pokazuje? 15 minut do naszej kafejki. Piszcie mi, kto jest z Poznania. Serdecznie pozdrawiam. Zobaczymy, czy polubimy się z Poznaniem, czy nie. Była też tam jakaś knajpka, żeby zajechać do... O, Poznania! Proszę bardzo. This is that gallery. Poznania. Poznania. No. No, ciekawe, ciekawe, ale ładna. Chyba to jest jakaś nowa, no nie? Tak mi się wydaje. Nie tak super dawno ją otworzyli. No zobaczymy, jak ten Poznań. Wiecie, żeby zwiedzić te wszystkie miasta, na przykład Wrocław, czy Poznań, czy Szczecin, czy Kielce na przykład, to wydaje mi się, że trzeba kilku dni, a nie tak jak my na pół godziny zajedziemy, tak jak ostatnio we Wrocławiu byliśmy dosłownie, no nie wiem, godzinę może, zjedliśmy, trochę pochodziliśmy, no może dwie. No to co wy zobaczycie? Więc tak wiecie, rzutem na taśmę, jak to się mówi. Fajnie. Już dojeżdżamy, pokazuje nam, o myślałam, że 15 minut, a to jest chyba 6 minut, no do tej jakiejś kafeterii. Kafeteria tak się nazywa chyba miejscówka, zobaczymy. Weźmiemy, ja chyba sobie maczę wezmę jakąś truskawkową. Jestem dzisiaj testerką maczy, no ale ta z Costy tragedia. Kawa też dla mężulka nie zasmakowała, więc nie polecam, nie polecam. Póki co najlepszą maczę to piłam w Stanach, w takiej knajpce nazywanej Coco and Blue. No, to tam była przepyszna. Tu na razie nie znalazłam, więc też jeśli ktoś ma do polecenia jakąś pyszną maczę, to proszę mi pisać. Nie wiem, jak te vlogi będę wstawiać, bo ja póki co nagrywam, a ich w ogóle nie montuję. No ale będę sobie zapisywać na przyszłość. Ale no jagodziana z Dej piekarnia. Mistrzostwo. 19 zł. Przepyszna. Nie trzeba wydawać 60 zł czy tam ile za dobrą jagodziankę. Ta była przepyszna, no ale na pewno jeszcze mam nadzieję, że uda mi się spróbować jeszcze innych jagodzianek. Tak więc tak. No. Jesteśmy w Poznaniu. Tu bank PKO Bank Polski. Ale ładnie, tak bardzo czyściutko tutaj jest. It's super clean here, no? Looks like modern. Nowocześnie poznański bank. Tutaj na górze. Jedziemy.
Kind of cute here.
No i kochani, witamy serdecznie w Poznaniu. Powiem Wam, że mega nam się podoba. Jest inaczej, podobnie jak we Wrocławiu mogłabym powiedzieć. Mega cute. Mężulek, what do you think? Cute? Bardzo nam się podoba. Na pierwszy rzut powiem Wam, te budyneczki, kamienice super fajne. Muszę sprawdzić, czy mam dobrze podłączony mój mikrofon. Zobaczymy. Ale jest uroczo. Spójrzcie na to. Tam jakiś kościółek. Nie mówcie nic złego na ten temat, bo nie wiem, co to jest. Idziemy do tej kafejki tylko, ale chciałam Wam pokazać. Tutaj zobaczcie, też takie kamienice. Ślicznie jest. Bardzo, bardzo nam się podoba. Tak na pierwszy rzut czyściutko, ładnie. A tutaj jest ta miejscówka, do której właśnie idziemy. Kaferdam, coś takiego. No zobaczymy. Dobra, moi Państwo, wiecie co? Ta miejscówka jednak nie weszliśmy do środka i zupełnie nam nie podeszła, więc idziemy szukać czegoś innego. Ja cię, ale ładnie. It's so nice here, no? Wow, ale ładnie. No Wrocław, piękne miasto. I gołąbki sobie chodzą. Fajnie jest tak czasami się zatrzymać, obczaić co i jak, powiem Wam szczerze. Which way? Left, straight? Dobra, idziemy. Ale ładnie. No będę Wam pokazywać, co tutaj ciekawego, bo sama pierwszy raz w życiu we Wrocławiu jestem. No ale ogólnie Polska latem to Polska latem. Godzina 17 i jest uroczo. Tak więc można działać. O, jest żabka. Szukamy jakiejś fajniejszej miejscówki, zobaczymy. No i jest i Poznań. Dajcie mi znać, kto był z Was w Poznaniu. Ręka w górę. Albo kto mieszka, już o to pytałam. Chętnie się dowiem. Fryzjer, cute. Trochę się wstydzę nagrywać z tym mikrofonem, no ale to nic. Damy radę. No i słuchajcie, kochani, właśnie to jest ta miejscówka. Zamówiliśmy boczniaki, ja maczę z sosem truskawkowym i mężulek kawę oczywiście. Mega cute, super. I zobaczcie, przyszła moja matcha, tutaj latte, mężulka. No i próbujemy. Próba. Pycha.
No i tutaj mamy nasze boczniaki właśnie. I idziemy sobie, ja już dopijam matchę, mamy boczniaki i lecimy na zwiedzanie Poznania w 30 minut. Wow, no mega cute. Mega cute tutaj jest. Ej, no ja Wam powiem, że ja jestem w szoku. Jest przepięknie. Zobaczcie, ile ludzi siedzi, miejscówki. Tutaj mamy fontannę. No jak we Wrocławiu, bardzo podobnie. Tu jeszcze mamy stwora dla dzieci. No mega uroczo, mega uroczo. Tak sobie przyjść, zjeść. Ślicznie. I oczywiście musi być magnes po 16 zł. Bierzemy. Powiem Wam, magnes kupiony i teraz jeszcze słuchamy trochę, jak dziewczyna gra na skrzypcach. Bardzo ładnie. Podziwiamy. Pogoda super. Ludzie sobie chodzą. No lato to lato, powiem Wam szczerze. To nie ma opcji. Tu ktoś z pieskiem. Cudownie jest. Śliczny. Poznań jest przepiękny. I myślę, że będziemy musieli tutaj wrócić. To na pewno. A magnes kupiliśmy właśnie tutaj. Jest jedyne miejsce z magnesami. No i super. I zaraz Wam pokażę, które chyba zresztą widzieliście, jak tam wybierałam. Okej, doczytałam. I tak to jest ratusz właśnie na Starym Rynku w Poznaniu. Jedna z najbardziej rozpoznawalnych budowli tutaj. I o 12 w południe każdego dnia dwa koziołki, wiecie, bodą się, mogę powiedzieć. Więc super. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. To, że jest tak ciepło, no to to jest ideolo, moi drodzy. Fontanny prawie jak we Włoszech. No i dużo gołębi. No ale szukamy teraz jeszcze śmietnika jakiegoś. No i tutaj ciężko z tym, powiem Wam. Ciężko z tym. Ale ślicznie. Bardzo ładnie. Rynek 95. Chyba o tej miejscówce też słyszałam. I heard about that place, I think too. It's nice one. We will have to come for longer time here, I think. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jeszcze rozmawiamy teraz, że tam, gdzie moi rodzice mieszkają, to powinno być oddalone o 30 minut dosłownie od Poznania, no bo jest pięknie. Naprawdę jest pięknie. Podoba nam się super bardzo. I mam tutaj szczerze, serio, takie coś, że no tu się nie wstydzę tego nagrywania i w ogóle, więc fajnie.
Więc chyba wiecie co, latem trzeba zawsze przyjeżdżać do jakichś miast, no bo każde będzie piękne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz daję Wam spacer po Poznaniu, rynek główny. A tu, moi drodzy, mamy Muzeum Powstania Wielkopolskiego. No i zobaczcie, na co my w ogóle trafiliśmy. Nawet nie wiem, co to jest. Jakieś protesty chyba. Wow. O czym ten protest jest w ogóle? Czy to odnośnie Gazy? Chyba tak. Wow. Nieźle. I tu zobaczcie, cała rodzinka piesków. Jakie ładne. I tutaj też jeszcze mamy Muzeum Archeologiczne. Nie no, trzeba będzie, wiecie, wrócić do Poznania, bo jest no przepięknie. Ale wydaje mi się, że właśnie latem. Tylko i wyłącznie latem. Te uliczki, no cute, mega cute. Zobaczcie. Żabka wszędzie musi być. Ale dużo obcokrajowców też widzę tutaj, wiecie? Nie tylko my tacy obcy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie kwiatuszki. Super. Podoba nam się bardzo. Poznań, o, garaż Muzeum Archeologicznego. Świętosławska ulica. Tutaj. Tu prawie jak San Francisco, tylko oceanu nie widać. Isn't it similar like San Francisco, that street, but just you cannot see ocean? No? Mega cute veranda. Cute. This is church, I think. To jest właśnie kościół. A tam był ratusz. Tu ogródki fajne mają, no jest przepięknie. Nie powiem wam, Polska pod tym względem to jest coś wspaniałego. Coś wspaniałego. Wow. Więc my zwiedzamy, chodzimy do środka. Nie wiem, czy wejdziemy, zobaczymy, jak nam się uda. Ale jest uroczo, moi drodzy. Jest uroczo.
Wow. Widzicie, obcokrajowcy wszyscy z aparatami, kamerami. Więc ja.
You wanna go?
Słuchajcie, bazylika przepiękna. Weszliśmy, pomodliliśmy się, wyszliśmy. Nie można tam było robić ani zdjęcia, ani nic nagrywać, więc wiecie, trzeba uszanować takie rzeczy. No i jo, ogólnokształcąca szkoła baletowa. Tak, pomodlił się człowiek i od razu lepiej. Od razu lepiej. A tutaj jakaś wystawa jest, Festiwal Różnorodności. Zobaczcie. Więc tu wszystko jest. Powiem wam, wszystko tutaj jest. Ulica Gołębia, pewnie stąd tyle tych gołąbków. Można tutaj wchodzić, wychodzić. Jakieś kafejka. Ale ładnie. Przepięknie. Co tutaj jest? Też jakiś taki ryneczek. Uuu, tu można sobie siąść, odpocząć i są kozły dwa. Look, two those guys. It's not goats.
We were talking about.
Kozioł. What's the man version of goat? Not baran, kozioł. Ja chyba goat. Nie wiem. O, cudownie. Cudownie. Gosh, we could spend here whole day, basically. No? But it's not so big. Ślicznie. O, i są gołąbki. Są ulice Gołębie, no i są gołąbki. Ale ładnie. No wybaczcie, że ja się tak zachwycam, ale w życiu w Poznaniu nie byłam. Więc backwards? No dobra. Idziemy z powrotem. Adam Nurkiewicz, foto. Tutaj zdjęcia, wystawy, flagi. Taka przygoda poznaniowa. Troszkę pochodzimy. Ja widzę i wy widzicie. I mężulek widzi. Mężulek widzi czy nie widzi? You see or... Tak, o, Straż Miejska, ale samochody, one mi się kojarzą z takimi, wiecie, polskimi serialami. Zobaczcie, nie wiem, czy to można nawet filmować tutaj. Jest Straż Miejska, dzieciaki, ale bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie, ślicznie. I w tym vlogu, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki krótki, szybki film z Poznania Wam się podobał. Dziękuję za wszystkie łapki, komentarze, subskrypcje. Dziękuję, że jesteście. No i co? Do następnego już z kolejnych miejsc z naszej trasy. Dziękuję Wam serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Bye!